Zostaw drzewo! Zostaw to drzewo! Twoje drzewo? Nie, nie twoje drzewo! Zostaw! Szanuj zieleń! Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku 7 Days to Die! Zanim oczywiście zaczniemy, chciałem wam powiedzieć, że mam dla was taką fajną niespodziankę, ponieważ stworzyłem dla was taką aplikację, taki dodatek do przeglądarki, który raz na dzień powiadamia was o tym, czy jest nowy film, czy nie. Dodatek działa na Firefoxa oraz na Chroma, link macie w opisie, możecie go odinstalować w każdej chwili, jeżeli wam się coś nim nie spodoba, jeżeli będziecie chcieli go odinstalować, bo nie wiem, bo będziecie mieli jakieś podejrzenia co do niego, to oczywiście opcja odinstalowania jest zawsze możliwa, prawda? O ile macie odpowiednie zdolności, czyli dwa kliknięcia lewym przyciskiem myszy. No i po prostu ta aplikacja powiadamia was raz na dzień, że ja wrzuciłem sobie film na przykład o 16, jeżeli na przykład YouTube nie pokaże wam filmu, bo woli pokazać wam na przykład milion filmów z Minecraftem, jej! Ale wracając, pewnie was dziwi to, że tutaj jest ten metal trussing, co on tutaj robi, co tutaj robią znowu dachówki, a to jest takie właśnie prowizoryczne gówno, które robiliśmy sobie wcześniej na live'ie, bo był live oczywiście z 7 Days to Die, który jak przegapiliście, no to trudno, trudno się mówi, nie zawsze można być na live'ie. Ale było dużo osób i robiliśmy właśnie sobie tutaj niektóre rzeczy, na przykład widzieliście, tutaj mamy drzwi, tu mam twarde metalowe drzwi, które również się miały przydać do czegoś, ale się niestety nie przydały, bo życie jest niezmiernie ciężkie. A tu jak widzicie mam przygotowany metal trussing w dość dużych ilościach, bo przetapiałem tutaj dużo. Mamy wood planks, tutaj znowu mamy wood planks, ale tak, pewnie dziwicie się, dlaczego mnie tak ostatnio zombie tutaj zaatakowały. No i odpowiedź jest na to pytanie tylko i wyłącznie jedna. Dodano w ostatnim patchu, znaczy przedostatnim, dlatego że jest wersja 10.2, dodano, że tak powiem, ciepło terenu. Jeżeli dużo przerabiacie, dużo robicie ognisk, to na przykład przychodzi do was w nocy taki bardzo miły pan, który się nazywa Zombie Pająk i zazwyczaj miłością was otacza i myśli sobie, że o, jesteście dzisiaj tacy samotni, to może zawołam ze sobą tutaj hordę jakąś zombie. No i zazwyczaj taką hordę zombie ze sobą tutaj przynosi i wtedy to się kończy zazwyczaj naszą śmiercią, dlatego że ta horda, jeżeli macie słabą bazę, tak jak ja w tej chwili, to się źle kończy. No ale co my dzisiaj będziemy robili? Chciałem dzisiaj sobie coś sprawdzić, ponieważ chciałem stworzyć sobie dzisiaj takie uzbrojenie dodatkowe, więc trochę sobie dzisiaj polutujemy. Ale zanim to zrobimy, to chciałem zobaczyć, czy nie mam gdzieś tu możliwości schowania swoich rzeczy. Chyba będę musiał stworzyć sobie w końcu jakąś właśnie... Teraz chwila, którą stronę to było? W którą stronę się chest robiło? Chyba w tą dobrze zrobiłem. Zrobimy sobie takie dwie szafki, w których sobie poukładam te wszystkie rzeczy, dlatego że widzicie, mam tutaj naprawdę dużo itemów przy sobie, a nie powinienem raczej ich nosić, kiedy chodzę na lutowanie, bo przypuśćmy, straciłbym teraz tyle metal trussing, że ło, chło, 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 chło. Tu jeszcze mi zostało trochę Forged Iron. Jeżeli nie wiecie, jak się robi metal trussing, to sprawdźcie sobie Wikipedię 7 Days to Die. Jeżeli nie wiecie i nie chcą się sprawdzić, to się robi najpierw z Forged Iron robimy Short Iron Pipe, z tego Iron Pipe układamy takiego X-a, tworzymy siatkę i wtedy jesteśmy szczęśliwi, bo możemy zalać ją cementem. Jeszcze nie ogarnąłem, jak się robi cement, ale na pewno ogarnę w najbliższym czasie i na pewno go zrobię. To jest dobra woda, to jest bardzo dobra woda, więc sobie ją zostawimy. Mamy kawę, mamy wszystko tak naprawdę, więc jesteśmy super bezpieczni.
Tam chyba jakiś przyjaciel chodzi. No, a tam są chyba pozostałości. O, jest tam świnka. Będziemy musieli zaraz tam szybko pójść tą świnkę ogarnąć. Tylko sobie postawię tutaj te właśnie półeczki, znaczy półeczki, takie szafki, żeby mieć poszczególne elementy, na przykład tutaj będą budowlanka, tu będzie budowlanka, gdzie indziej będzie jedzenie, żeby na przykład po śmierci miał możliwość zjedzenia sobie czegoś na szybciora. Tutaj sobie daję patyki. A i poprawiono pochodnie w ostatnim update'cie, takim dodatkowym 10.2 bodajże. O, teraz można znowu dawać pochodnie na ziemi, bo wcześniej nie można było, tak jak tam widzicie w lewym górnym rogu, pochodnie można było tylko i wyłącznie dawać sobie na ten taki wieszak pochodniowy. Oczywiście wieszak pozostał, ale po prostu dodali nam taką możliwość powrotną do... Naprawili to właśnie. Aha, nie dziwcie się, że mam broń. Broń znaleźliśmy na live'ie, na pustyni. W ogóle zobaczcie sobie, jak teraz mapka nasza wygląda. Obecnie tak wygląda nasz przylutowany teren. Tutaj jest właśnie to miasteczko. Myślę, że tutaj dalej gdzieś też by coś takiego fajnego można byłoby znaleźć. Ale to nie było miasteczko pustynne, to było jakieś zwykłe takie miasto, jak znaleźliśmy tutaj. Coś w tym stylu. To identyczne po prostu. Ja tutaj muszę znaleźć sobie w końcu jakieś duże miasto i w tym dużym mieście zrobimy sobie takie porządne obozowisko dodatkowe. Na wypadek, gdybym potrzebował... O, chyba zabili już świnkę. Tak mi się zdaje. Ale ciągle nie jestem wykryty mimo wszystko. Zobaczymy, czy się da pod wodą strzelać. Oczywiście, że się da pod wodą strzelać. Dlatego takiego headshota na szybko im walniemy. Po prostu byłem ciekawy, czy ta świnka gdzieś tu jeszcze jest. Ale musimy znaleźć świnkę, bo zaraz wam pokażę, co chcę zrobić. Tylko wyjdziemy gdzieś tutaj na powierzchnię. Oj, nie trafiłem w kolegę tutaj. Chciałem sobie z niego wziąć jakieś loot, bo może ma coś bardzo fajnego. A co do samolotów, to nie udało mi się jeszcze ani jednego dobrego lootu znaleźć w nowych samolotach. Nie wiem, dlaczego tak się stało, nie wiem, o co chodzi w tym. Kto nas atakuje z tych dwóch panów? Dobra, nieważne, nieważne. Ktoś tam nas może atakować, ale mamy Animal Fat razy 20 się nam przyda na zrobienie kolejnych pochodni. Bo żal mi trochę węgla tracić na pochodnie, bo jednak węgiel jest bardzo potrzebny do przetapiania i jest to naprawdę duża ilość minut na przetapianie, a my będziemy tego przetapiania potrzebowali naprawdę dużo. I to mamy kolejne bandaże, mamy painkillersy znowu. I taki standardzik, ale my teraz szukamy świnki, jakiegokolwiek zwierzęcia, bo wcześniej wyrzuciłem tyle skóry, a mi była bardzo potrzebna. I już wam pokazuję, do czego będzie mi służyć. Tylko słucham tam, nasłuchuję, gdzie tam umierają różne króliki, takie tam biedne zwierzątka. Słyszę, jak tutaj mnie ktoś goni powoli. O, tam jakiś dziwny zombiak znowu stoi, zaraz będziemy chcieli go przejść. O, a to jest ten właśnie, to jest ten sam zombiak, ale zabijemy go zaraz, tylko wezmę sobie stąd jajeczko, którego tutaj oczywiście nie ma. Z tego trudniej trafić trochę w głowę, ponieważ jak widzicie rusza się jak debil, dlatego poczekam trochę i go tutaj ładnie zabijemy. A nie ma nic jak zwykle ciekawego ze sobą. No właśnie, co ja będę robił? Ja mianowicie będę robił... Gdzie to jest? Tutaj jest to w ubraniach bodajże. Tak, będę robił sobie armor, cholera jasna, oni mi tutaj będą zawsze atakować teraz. No i to jest to właśnie, to jest to, że one tak za mną lecą, no i później człowiek nie może zrobić normalnie odcinka, będą mi przeszkadzać. Cloth Cloth, leg armor, head armor. Znaczy tego nie, ja chcę zrobić sobie hełm. On gdzieś tutaj był, zaraz wam pokażę hełm. O, ten hełm chcę sobie zrobić właśnie z tego. Bo miałem leather training robiony, więc powinienem mieć większość tych recept dostępną, jeżeli chodzi o skórę, więc zaraz będziemy musieli znaleźć jakiegoś słodkiego, słodkiego zwierzaczka, którego sobie zaraz zaliczę. Oczywiście więcej niż zwierzaków mamy tutaj zombie, ale je sobie również pozabijam, bo wiem, że w nocy będą tutaj do mnie przychodzić. One zazwyczaj tak robią. A jeżeli chodzi o szukanie zwierzęcia, to jest to bardzo, to bardzo trudna sprawa. Jak widzicie, nie zawsze możemy takiego znaleźć. Nawet ten królik w tym momencie ledwo, bo ledwo, ale uniknął mojej strzały. Ale jest, mamy go, mamy go. I możemy sobie go załatwić. Mamy tutaj Animal Hide razy jeden, mamy Skinned Rabbit, który oczywiście będzie nam w jakiś sposób tam przeszkadzał. O, napisał do mnie Kupson chyba, bo zaraz będziemy jeszcze nagrywać. Gdzieś tutaj chyba widziałem, jak coś biegało. Zobaczymy właściwie, jak to wygląda z craftowaniem. O, jest jeszcze jeden królik, zaraz sobie go tam obczajmy. Zaraz z niego tutaj dobiegniemy i pół! Nie trafiłem. Fail. Muszę trochę tych strzał oszczędzać na jelenia. Piękny strzał. A razy dwa do damage'a z ukrycia. Tak jak w Skyrimie. I zabieramy ze sobą. Będziemy mieli mnóstwo jedzenia tak naprawdę, bo przy okazji sobie tego jedzenia uzbieramy, bo ja nie mam tego jedzenia za dużo i tego jedzenia naprawdę by się przydało trochę więcej. A nienawidzę tego terenu. Zazwyczaj jest tutaj tak smutno, a na przykład tu mamy królika kolejnego, ale tego chyba sobie zdążę uwalić z siekiery, zanim on ucieknie. Bo jak widzicie, niektóre zwierzęta się bugują strasznie w wodzie. Dotyczy to nawet królików, które teoretycznie w ogóle dlaczego pływają w tej grze. Nie wiem, czy króliki potrafią pływać w ogóle? Takie pytanie z dupy, czy królik potrafi pływać? I to jest pytanie do was, macie to sprawdzić, napisać mi pod komentarzami. Znaczy w komentarzach, pod komentarzami się nie da nic napisać, bo tam nic nie ma. Ale właśnie, co ja miałem zrobić? Aha, sprawdzamy sobie hide. No i się robi standardowo chyba, to, czyli z jednej zrobimy podwójnie, więc zaraz będę miał hełm, bo hełmu oczywiście nie mam żadnego w tym momencie. I on się teraz przyda. Jedyne co mam chyba na sobie to czapunia, o ile się już nie zniszczyła. Nie, to jest tylko czapunia, więc nie mamy tak naprawdę żadnego porządnego armora. Zaraz zobaczymy sobie, zrobię leg armor i wszystko będzie ślicznie wyglądało. Gdzie leci samolot? Gdzie nam coś zrzuci? On dobrze, że słuchawki założone, bo znowu nie będę słyszał. Gdzieś poleciał i nie wiem, gdzie zostawił nam itemki, bardzo mi przykro. Ale robimy sobie hełm. Będziemy mieli piękną, skórzaną zbroję. Leather hat, raz, dwa, trzy, cztery. I pięknie, mamy zrobiony hełm. A później zrobimy sobie leather boots. I zobaczymy w ogóle, ile ten hełm ma obrony, bo on powinien mieć więcej na pewno niż czapka. On ma obronę 20% bullet protection, melt protection 30, 20, 25, 10. Burn time, <laughs> burn time nam nie jest aktualnie potrzebny. <laughs> Ale użyjemy sobie go ładnie.
Na głowie. O Boże, wyglądamy teraz jak jakiś kosmita. W Star Wars Galaxies był taki Bounty Hunter, który miał naprawdę porządną, porządną zbroję, właśnie mniej więcej tak wyglądała. Zobaczymy, jak wygląda jeszcze Cloth Boots. To wygląda normalnie, takie to już mamy chyba. Podobny mieliśmy w każdym razie. Cloth Chest Armor mamy już. Cloth Gloves, tego nie mamy, więc możemy sobie zrobić, bo akurat nam tyle zostało do skraftowania. Później Cloth Head Armor już mamy. A co by tu jeszcze wybrać? Zobaczymy. Zobaczymy, momencik. Character, lecimy i dajemy. Chyba wyrzuciłem przez przypadek. Nie możemy przeskakiwać z poszczególnych kart. Mamy zbroję i to będzie piękne. Ej, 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 nie ma tu rękawiczek. Nie mamy rękawiczek zwykłych? No to szkoda trochę. Ale mam przynajmniej lepsze protection. To nam naprawdę dużo da. O, te buty będę musiał sobie zrobić, one są też bardzo fajne. Ale musimy sobie oczywiście znaleźć jeszcze więcej takich króliczków. A najlepiej jakbyśmy jelenia trafili, albo świnie, one chyba dają najwięcej tego skóry w grze. Nie będę chwilowo zużywał na te zombiaki moich strzał, bo i tak mam ich już mało, wypadałoby, żebym sobie zrobił ich więcej. Ale na ostatnim live sobie zrobiliśmy kuszę, bo była nam niezbędna do podróżowania, ponieważ tyle, ile zabiliśmy ostatnio zombiaków, to jest poezja. Ogółem mam zabitych 128 zombiaków, to jest też trochę mało, bo to jest liczone bodajże od mojej... Albo nawet nie jest liczone od śmierci, to nawet nie jest tak dużo tak naprawdę, tak myślałem, że więcej zabiliśmy tych zombiaczków, a to jest tylko 128 zombie. To jest połowa z tego to jest jedna fala tak naprawdę, a mamy już 8. dzień i tak szczerze, to mógłbym jeszcze więcej ich pozabijać. Zaraz, zaraz znajdziemy jakieś piękne zwierzątko do zabicia. Chwila, coś tu mi chyba umknąło. O, jest świniak, jest świniak. Mister Prosiak. No nie wierzę, że się ruszył w takim momencie. Piękny strzał i za pierwszym razem zginął. Z niego powinno być najwięcej jak dla mnie. Ale chyba tam jest pielęgniarka, zaraz sobie pielęgniareczkę jeszcze zaliczymy. I powinno być fajnie, bo będziemy mieli mnóstwo skóry, chociaż z tego nie wyszło aż tak dużo, ale mamy naprawdę dużo jedzenia teraz, bo wcześniej tyle jedzenia nie miałem, teraz będziemy mieli wystarczająco jedzenia, będziemy mogli chyba sobie nawet zrobić jakiś gulasz, ale nie wiem, jak się go robiło, będę musiał sobie zaraz to jakieś receptury na niego znaleźć. O, a jeżeli receptur nie potrzeba, to możecie napisać w komentarzach, bo oczywiście to zrobię dopiero w następnym odcinku, a jeżeli zdążycie mi to napisać przed moim nagraniem do następnego filmu, który będzie za TV, to byłoby naprawdę miło. Nie wiem, czy tu jeszcze coś będzie, ale powinniśmy znaleźć jeszcze jakąś zwierzynę, bo jeszcze nie znalazłem jelenia ani jednego, czyli powinien się za niedługo nam tu jakiś jeleń pojawić. Ja nie mam, jakby to powiedzieć, talentu do szukania czegokolwiek w lesie poza drogą wyjścia. To jedyne, co potrafię znaleźć, bo zazwyczaj w normalnym życiu jak szukam grzybów, to też grzybów nie znajdę, mogę nadepnąć na grzyba, go nie znajdę, to tak samo się teraz tyczy jelenia w 7 Days to Die, takie dziwne polowanie teraz Tu będzie, o, jest pielęgniareczka chyba? Tak? Nie, to nie jest pielęgniarka, to jest moja ex, niestety. Ogromna zwierzyna czeka tylko na to, aż ją dopadniemy teraz. Świniaku, wybacz mi, to był twój ostatni dzień w życiu. Fuck! To nie tak miało być. Ej, czekaj. BUM! Piękny świniak zaliczony. I przy okazji może sobie zlutujemy to mieszkanko, które tutaj jest, bo nie zlutowałem tego do końca. Tam w końcu były jakieś specjalne miejsca, które też powinienem sobie sprawdzić. No tak, słyszę, za mną tutaj chodzą panienki ładne. Ojeju, jeju, trochę przesadziłem z tym. Chwila! Kogo bijecie? Kogo bijesz? Zostaw drzewo! Zostaw to drzewo! Twoje drzewo? Nie, nie twoje drzewo! Zostaw, szanuj zieleń! Szmaciaku. Właśnie jeżeli chodzi o mieszkanie, to nie zlutowałem jeszcze tego mieszkania. Oczywiście wchodzimy tutaj standardowo siekierą, inaczej się nie opłaca wchodzić. Akurat te drzwi się bardzo łatwo rozwala, chyba że rozwalacie wzmocnione drzwi, no to wtedy możecie mieć mały przypał. Zabieramy ze sobą szklanki, czy szklanki. Słoiki będą nam bardzo potrzebne, bo będziemy wkrótce gotowali. Przynajmniej ja będę gotował, bo wy już nie musicie gotować. Niestety, ja robię to za was w tym momencie. Sprawdzam sobie po kolei, co mamy. Nie, tego nie potrzebujemy chwilowo. Są zamknięte drzwi. Patrzę, czy tutaj nie ma przypadkiem jakiejś piwnicy, bo ta piwnica byłaby interesująca. A właśnie, to jest też ciekawe, bo mi o tym powiedzieli na live, że mogę napełniać sobie słoiki z wodą w kiblu. To jest bardzo pożyteczne. Nie wiem, czy my to w końcu lutowaliśmy, czy nie, ale chyba nie, bo skoro wszystko jest untouched, to raczej nie. Raczej bym takiego pistoletu tutaj nie zostawił. Mamy amunicję do pistoletu. Ten se tutaj zostają, nie potrzebuję. Tak szczerze powiedziawszy, to kusza jest tutaj wystarczająca. Jeżeli chodzi o to, czy wolałbym kuszę, czy pistolet, to jednak wolałbym mieć kuszę dalej. Shadesy są nam niepotrzebne, chociaż zostawiłbym Jankowi. Mamy pistol receiver. A nie, nie będziemy brali, nie będziemy brali. Ja pistoletu nie potrzebuję, to jest już powiedziane. Pistolet jest taki sam jak kusza, ja zabijam tak samo jak kuszą, może trochę jest trochę szybszy, a mi tam Kupson ładnie spamuje, albo tam Wojtas, nie wiem. Tak jak mówiłem, to jest bardzo szybki sposób i tędy chyba się dostaniemy szybciej, no. Tędy się szybciej dostaniemy, to jest tylko jedno do rozwalenia. Identyczny domek zlutowałem, dlatego mi się mogło pomylić, ale identyczny domek zlutowaliśmy sobie na live i to był domek, który właśnie był gdzieś tutaj na pustyni. To jest nawet chyba łatwe do rozpoznania. Jestem taki trochę undetected, ale z drugiej strony powinienem być wykryty przez te zombiaki, co mnie trochę tutaj dziwi, że mnie nie wykryły jeszcze. Tutaj nic nie zostawiono nam. Wpadniemy sobie oczywiście na strych, zobaczymy, czegoś ciekawego tutaj nie ma. Oczywiście mamy jakieś ciało do zlutowania. O, shotgun shell, to jest bardzo fajnie, mamy dużo amunicji. I tam będzie też coś ciekawego. Prawdopodobnie jakaś fajna książka. Jeszcze jakby to była książka do zrobienia sobie ironowego, tego ze scrapa tych ubrań, to byłoby naprawdę fajnie, ale niestety nie ma. Nie wiem, czy to jest bardzo rzadka, czy nie książka, ale na pewno wpadniemy sobie do biblioteki, która jest w W tym biomie, nie tym, nie tym, w tym biomie tu, nie, tu też nie ten, to jest spalona ziemia chyba. A to jest spalona ziemia, musimy znaleźć później sobie biom. O, tutaj jest ten skrawek biomu widać. Tam sobie musimy podskoczyć, tam będzie na pewno do znalezienia biblioteka, w której będą książki. Będzie więcej książek niż jest tutaj. No i ogółem jest bardzo fajnie, ponieważ no, mamy dużo jedzenia, fajny loot. To był loot, którego dawno nie miałem, a chcieliście, żebym zrobił taki odcinek, jak lootuję cokolwiek, żebym pokazał wam, że ja nie cheatuję. Bo ja na pewno nie cheatuję, tylko po prostu muszę mieć tą możliwość, bo jak ktoś mi wbije na serwer, to lepiej, żebym cheatera zabił ze snajperki, niż się później bawił. A jeżeli chodzi o sam serwer, to pewnie wielu z was się ciągle zastanawia, Disu, kiedy będzie serwer? Otóż sprawdziłem koszta takiego serwera i zdziwiłem się trochę, bo myślałem, że te serwery są trochę tańsze, no ale są trochę droższe niż myślałem, no i mimo wszystko taki serwer postawię wkrótce, ale jeszcze to nie jest pewne kiedy. Nie wiem, który z tych postawić. Ten jest chyba gorszy od tego, zaraz zobaczymy, jakie ten ma statystyki. Nie widać, nie widać, póki nie zrobię, to chyba nie widać. Albo ogółem nie będę widział. Aha, to przypadek mi się teraz włączyło. Cloth Boots, co mamy teraz na sobie? Mamy Cloth Boots, czyli to już mam. Tutaj teraz zajmujemy 3 sloty. Mamy gloves, które nie są rękawiczkami tak naprawdę, bo jak widzicie, nam nie zakrywają wszystkiego. Mamy Cloth Armor, durability mamy już słabe na nim. Blue Denim Pants, Pantsy możemy sobie zmienić. A nie, pantsów sobie nie możemy chyba zmienić. A pantsów sobie nie możemy zmienić. Bo to właśnie zalicza się już do armora. Armor to jest osobna rzecz. Backpack, musimy mieć backpack, więc chyba backpack możemy stworzyć, ale wątpię w to. Teraz poszukamy backpack. Chyba nie ma backpacku. Backpack nie mamy, nie mamy niestety backpacku, nie możemy sobie jeszcze stworzyć plecaka, więc trzeba będzie jeszcze troszkę polutować, a tego plecaka raczej wziąć o dziwo nie mogę. To jest najdziwniejsze, że tego plecaka wziąć nie mogę, chociaż zobaczymy, rozwalę go i coś przetestujemy, bo ja teoretycznie nie sprawdzałem, czy się da go rozwalić, ale oczywiście się da go rozwalić, to nie było coś niewiadomego, tylko po prostu chodzi o to, że o, możemy sobie wziąć obraz. <laughs> Uhuhu! Disowskyy złodziej, jakby... O, jak mogłem tego nie wziąć wcześniej? Jesus. O, siema. Musiałem... O, tak! Zrobimy to, kochani, zrobimy to. Zrobimy to, zrobię to dla was. Mam nadzieję, że się uda. BOOM! Pięknie, nie? Ślicznie. Nie wiem, dlaczego mi się nagle amunicja pojawiła w magazynku. Czy on się sam załadował? Nie, nie załadował się. Tak z dupy po prostu się amunicja wzięła. No trudno, mamy przynajmniej fajne itemki. Czy ten domek też lutowałem, czy nie? Zaraz sprawdzimy z tyłu, bo zazwyczaj lubię wchodzić od tyłu do takich budynków jak ten. Chyba nie został przeze mnie przelutowany. Nie, lutowałem go chyba. Albo lutowałem go, albo i go nie lutowałem. Zaraz sprawdzimy. Lepiej sprawdzić i się upewnić, bo ja nie wiem, jakim cudem miałbym wejść przez takie okno. A więc po prostu sobie sprawdzimy zaraz. Wejdziemy sobie tutaj na szybciora i co się okazuje? Że drzwi dla mnie są otwarte. Mimo wszystko. Nie, nie, nie sprawdzaliśmy to. Nie, empty oven, empty fridge, czyli trochę go sprawdzałem.
Sprawdzaliśmy to, ale jednak tego nie sprawdziłem. I nie sprawdziłem pewnie tego. Nie, no sprawdziłem, co my tu... O, siemanko! Myślę, że zabijemy ją w normalny sposób. Coś tam do mnie się dobija powoli, ale walić to. Pistol book, pistol book. No to mamy to już zaliczony ten pistol book. Tutaj sprawdzimy sobie tak na wszelki wypadek to, co tutaj będzie. No ale ogólnie tak sobie pomyślałem, że jeżeli chodzi o te odcinki, to będziemy to robili w taki sposób, że ja z Jankiem będziemy robili odcinki z lutowaniem, a sam będę robił odcinki budowlane. Możecie też o tym coś powiedzieć, czy wam się taki pomysł podoba, czy nie. Chociaż pewnie nie będę się tego trzymał do końca życia, a na pewno będzie to jakiś sposób... O, właśnie, słoiki miałem brać ze sobą cały czas. I tak właśnie widzicie, jak je biorę. Przy okazji sobie napełnię go w kiblu. Tak, nie ma tak, woda z kibla. Tyle razy mówiliśmy naszym psom, żeby nie piły wody z kibla. My sami właśnie to w tym momencie robimy. Podniesiemy sobie teraz krzesło. Przetestujemy sobie, nie będziemy brali pirek, mam na razie wystarczająco strzał. No ale co, jeżeli chodzi o strzały, to ja teraz muszę, ja wam dać teraz strzałę, ponieważ ja już tutaj kończę odcinek. Hunting Rifle Bolt! Jest! Ale nie mamy już miejsca niestety. Nie wywalimy tutaj nic niepotrzebnego, a obraz biorę ze sobą. Puszkę są jeszcze mogę wziąć co najwyżej. Ale się niestety, kochani, musimy pożegnać ze względu na to, że już nas czas goni, a ja muszę dostać się z powrotem do mojego domku i zacząć gotować to wszystko, ale będę gotował w następnym odcinku, bo na pewno pokażę wam, jak zrobić, o właśnie, tej pani tutaj szukałem, pokażę wam, jak zrobić gulasz. O yeah, pak, pak, pa, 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 zaraz sobie tego użyjemy. Co by tu wywalić na szybciora, więc jednak są niepotrzebne rzeczy w postaci nasion drzewa. Chcę mieć trochę więcej życia, bo mam strasznie mało życia, nie wiem dlaczego tak mało życia mam. A trochę nam to będzie działało przez prawdopodobnie 27 sekund, 1 HP przez sekundę, mamy 100 HP ogółem do zrobienia, więc będzie gites. Mam nadzieję, że będzie gites w następnym odcinku, więc po zobaczenia kolejnym razem 7 Days To Die, trochę sobie pobudujemy z Zativim i trochę polutujemy, więc szykujcie się i szykujcie swoje zadki. Cześć!